Przecudna podróż moim pięknym czerwonym Peugeotikiem. Dobrze, że go kupiłem od nowości w salonie. Jeszcze nigdy mnie nie zawiódł. Ojej, a co to za kontrolka się zaświeciła od oleju? Chyba coś poważnego się stało. Zatrzymam się i muszę zbadać tą całą sytuację. Muszę się upewnić, aby nikt mnie nie rozjechał, hehe. Dziwna ta kontrolka, jakby nie było oleju. A to kurwa jedna nie z tego świata. Tuż to się opona rozwaliła i wywaliło błąd, bo olej spadł poniżej czujnika olejowego, czy jakoś tak to mi kiedyś tłumaczono. Zaraz zobaczymy, czy mam koło zapasowe. A no jednak nie, tu powinienem szukać. Przecież to powinno być w bagażniku. A kur... mać, jednak koła zapasowego nigdzie nie mam, no to teraz jestem w ciemnej dupie. Jebmy drzwiami, aż miło, hehe. Nikt mnie nie raczy uratować, no to trzeba wyciągnąć trójkącik. Gdzieś tu kurwa musi być. Dawaj poloneziku, miotkuj kołami, niech cały świat cię usłyszy. Jebłem ze sprzęgła jak na rajdach po lesie sportowymi samochodami, hehe. Od czasu do czasu polonezika mojego kochanego trzeba przepalić, aby się pająki nie zastały w wydeszku. A co to za bałwan stoi mi kurwa na środku drogi? Aj, nie wiedziałem i przepraszam tego pana, trzeba mu chyba pomóc. Szukam od godziny tego koła zapasowego i nie widać. Ola Boga Pieruńskiego Jezusa Świebodzińskiego. Dobrze, że ktoś się w końcu zjawił. Mógłbyś mnie pan tak nie straszyć od tyłu, bo prawie zeszłem na zawał. Od godziny czekam na pomoc, bo niestety jest taka sytuacja, że złapałem gumę na przednim kole, a zapasowego koła niestety nie zabrałem ze sobą. Trzeba być imbecylem, by nie zabrać w podróż koła zapasowego. No ale to pan masz pecha i masz pan szczęście, że akurat tędy przejeżdżałem, bo ta trasa jest tak nudna, że prawie nikt tu nie jeździ. Ja spróbuję panu pomóc. Tylko pokaż pan te koło. Niech pan Bóg panu w dzieciach wynagrodzi. No ja sobie jechałem i nagle poczułem lekkie łubudubu i zaświeciła się kontrolka oleju. Wyszedłem z samochodu i patrzę, a tu flaczysko z lewego przedniego koła. Niech pan się tak nie martwi. Ja zaraz spróbuję coś zaradzić na te całe nieszczęście. Zobaczę w Polonezie, czy mam koło zapasowe i szkielóweczki się napijemy. Też musiał się ten jego gruz tutaj popsuć do jasnej anielki. Bardzo ci dziękuję za pomoc, panie Szkielu. Co ja bym bez pana zrobił? To chyba znak od Boga, że cię tu akurat przysłał. Ależ nie masz za co dziękować, trzeba sobie pomagać. Proszę, oto moja wizytówka i wpadnij kiedyś na jakąś szkielóweczkę, szerokiej drogi i uważaj następnym razem. Do zobaczenia. No w końcu można sobie wsiąść i spokojnie odjechać. Tak mnie zaczęły plecy boleć, że ledwo ustałem na nogach. Fajnie, że ten pan Szkielu się pojawił i mi pomógł. Muszę się jakoś odwdzięczyć i go kiedyś odwiedzić w tej jego miejscowości. Dobrze, że dał mi swoją wizytówkę, to można bez problemu sobie zajechać na tego kielicha, co on tam gadał.
Mam nadzieję, że Heniu cały i zdrowy dojedzie do domu, całkiem dobry i fajny z niego gościu, taki miły i sympatyczny i można sobie było pogadać na luzie, a z tym Stachem to taki sztywniak, jak ze Stachem gadam to ciągle mu ślina leci z ryja, jakby się na mnie czaił za krzaka. Fajny mają ten kościół na tej wiosce, całkiem sympatyczna ta mała miejscowość, aż chciałbym tutaj zamieszkać, podoba mi się tutaj i to bardzo. Chyba zaraz będę na miejscu, bo nawigacja pokazuje, że tutaj po prawej jest Szkiela mieszkanie. Przecież to ten Szkielu, co pomógł mi naprawić koło w Peugeotiku, ale ja się cieszę, że go znowu spotykam. Chyba kogoś słyszałem. O ja pie... Tuż to Heniu mnie odwiedził, dawaj Heniu na szkielóweczkę, wyłaź z Peugeota i chodź tutaj. No siemanko Szkielu, mówiłem, że cię odwiedzę, więc jestem, nawet nie wiesz jak ja się cieszę. Ale dzisiaj jest upał na tym dworze, więc trzeba iść do Szkiela napić się szkielóweczki, bo zaschło w gardełku. A kto to kurwa mi do Szkiela przyjechał jakimś pierdolonym złomem? Tuż to za cymbał mi Szkiela podrywa? Przecież ja nie wyrażałem zgody na zerwanie małżeństwa ze Szkielem, a jakiś cymbał mi go odbija. Nie no tak to kurwa nie będziemy grać, nikt mi nie będzie Szkiela podrywał w mojej obecności, a jeżeli ja nie widzę, to wtedy można Szkiela mi podrywać, bo nie jestem zazdrosny. Chodź Heniu, napijemy się szkielóweczki, oprowadzę cię po moim domu i opowiem ci o moim kochanym Polonezie, całą historię ci opowiem życiową. Tylko uważaj, bo jak weźmiesz pierwszy łyk szkielóweczki, to możesz z butów wyjechać i kopnąć w kalendarz gołą stopą na kilka minut. No w końcu sobie poszli, to teraz zacznie się prawdziwa jazda, teraz to zobaczą nienawiść Stacha do tego Peugeota gruchota. Ten ktoś od Szkiela to tym gruzem sobie dzisiaj nie pojedzie, jestem tak wściekły, że gołą szczęką pogryzę tego złoma w drobny kurwa mak. Wstydziłbym się tym czymś jeździć nawet po wiosce, przecież to tak brzydko wygląda, gorzej od mojej twarzy, trzeba brać się za robotę. Dawaj Heniu po jeszcze jednym i ja już nie daję rady, dziękuję, że przyjechałeś, zrobiło to na mnie bardzo dobre wrażenie. Ale ta szkielóweczka tego Szkiela jest bardzo mocna, wszystkie zarazki w zębach mi wypaliło, teraz mam tak bialutkie zęby, że prawie ich nie mam. Fajny ten polonez. O kurwa, co tu się stało? Przecież wybuchu w Czarnobylu to teraz nie było. Kto cię tak skrzywdził, mój maleńki, odpowiadaj mi. Niechaj dorwę tego gnoja we własne ręce, to mnie popamięta i pożałuje, że się urodził. Wszystko mi jakaś kurwa poniszczyła, zderzaki, kompaki, lusterka, no totalnie wszystko. Haha, ale on drze tam mordy, ja nie mogę, mam taką bekę, że zaraz narobię pod siebie normalnie, nigdy takiego ubawu to ja jeszcze nie miałem.